Brytyjczycy próbują rozpętać nam kolejne powstanie po to, żeby Rosjanom skomplikować sytuację i Polacy oczywiście niepodległości nie wywalczą, ale Rosjanie będą mieli dywersję na tyłach. O tym mój film opowiada. No i myślę, że to się całkiem nieźle złożyło. Nie ma tego złego, że nam się przeciągnęła praca nad tym filmem, ponieważ teraz film trafia w swój moment, trafia na swój czas, bo potrąca, jak sądzę, silnie nerw współczesności, rodzi analogię do współczesności i na to bardzo liczę. Zapraszam Państwa. Gietrzwałd 1877, Wojna światów. Film wojenny o objawieniach maryjnych, ale dużo się strzela. Uwaga, są wybuchy. Zgodnie z radą starszego kolegi Rogera Cormana.
I można powiedzieć, że idąc analogią do Wajdy, że trzeba mieć talent do tematu.
No to się tak zdarzyło cudem, proszę pana, żeśmy z Włodzimierzem Skalikiem spotkali się z księdzem profesorem Krzysztofem Bielawnym, który jest dziejopisem, monografistą tego cudu. W wymiarze naukowym opisuje fenomen demograficzny, jaki z Gietrzwałdu wynikał.